Roblox to zdecydowanie najpopularniejsza gra na całym świecie i bez twórców gier na tej platformie nie udałoby się jej zajść tak daleko. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, ile twórcy gier na Roblox mogą zarabiać? Jest to pytanie, które chodziło po głowie kiedyś dużej ilości graczy Robloxa i dziś postaram się na nie odpowiedzieć. Ale najpierw warto wiedzieć, jak to wszystko się zaczęło. Twórcy gier na Roblox dostali możliwość dodawania Game Passów w 2012 roku, przez co mogli zarabiać jeszcze więcej Robux lub jeszcze wtedy Tixów. Wcześniej zarabiali je głównie tylko przez wizyty na swojej grze. Jednak prawdziwa rewolucja przyszła dopiero w 2013 roku, kiedy Roblox wprowadził program DevEx, czyli możliwość wymiany Robuxów na prawdziwe pieniądze. Od tego momentu tworzenie gier na Robloxie mogło stać się nie tylko hobby, ale pełnoprawną pracą. Choć wtedy zarobki nie były wysokie, to napędzało to deweloperów gier, żeby robić coraz lepsze gry, które przyniosą im większe zarobki. Jednymi z pierwszych robloxowych milionerów zostali twórcy Jailbreaka, Asimo oraz BadCC, którzy w 2017 roku zarobili sporo na tej grze, dzięki czemu w krótkim czasie od wydania gry jeden z twórców mógł opłacić naukę na koledżu za 300 tysięcy dolarów, czyli około miliona złotych. Z nowszych przykładów jest gra Grow a Garden, której z wiadomych nam źródeł udało się zarobić astronomiczne 12 milionów dolarów w miesiąc, czyli jakieś 43 miliony złotych. Inne popularne gry, jak na przykład Brookhaven czy Adopt Me, potrafiały zarabiać nawet po 100 tysięcy dolarów dziennie, czyli około 350 tysięcy złotych. Zdecydowanie deweloperem, który mógł zarobić najwięcej, był Preston, twórca Pet Simulatorów, którego gry były znane z tego, że na każdym kroku mają płatne rzeczy. Dodatkowo sprzedawał on na przykład pluszaki ze swojej gry, które potrafiły sięgać cen rzędu 1000 złotych za zwykłego pluszaka, a i tak się wyprzedawały, co generowało twórcy bardzo duży dodatkowy przychód. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ile łącznie zarobił, ale na pewno można mówić o setkach milionów. Roblox nie tak dawno zdradził na konferencji, że top 1000 najlepiej zarabiających deweloperów na Roblox potrafi zarobić prawie milion dolarów rocznie, a top 100 nawet 7 milionów. Ale to nic przy top 10 najlepiej zarabiających twórców gier, gdzie ich średnie zarobki to 38,5 miliona dolarów, czyli około 140 milionów złotych rocznie. Dla porównania za taką kwotę byśmy mogli kupić około 46 Lamborghini Aventadorów. Ale skąd oni zarabiają te pieniądze? Jest kilka źródeł przychodów Robuxów z gier na Robloxie. Developer Product, czyli jednorazowe kupienie czegoś w grze, np. waluty w grze, boostów, odradzania się itd. Jest to zazwyczaj największe źródło Robuxów przez deweloperów. Drugim są Game Passy, czyli przedmioty, które dostajemy na zawsze w grze, dla przykładu VIPy, podwójna waluta albo większa ilość miejsca w inventory. Trzecim ważnym źródłem dochodu twórców gier Roblox jest Premium Payouts. Jeśli gracz Roblox Premium spędza czas w twojej grze, dostajesz za to Robuxy. Im więcej czasu spędza, tym więcej Robux dostajesz.
No i dobra, to są główne źródła dochodu Robuxów przez twórców gier, ale raczej za same Robuxy nie są w stanie przeżyć. Dlatego istnieje DevEx, funkcja, dzięki której twórcy gier mogą wymieniać Robuxy na prawdziwą kasę. Minimalna ilość Robuxów, którą można wypłacić, to 30 tysięcy i z tego możemy dostać mniej więcej 110 dolarów, a za 100 tysięcy Robux możemy zarobić mniej więcej 1378 zł, a za milion 13 821 zł. Wejdźmy w większe kwoty. Za miliard Robuxów deweloper dostanie 13 milionów 824 miliony złotych. Ale takie pieniądze zarabia mały procent deweloperów. Nie ma sensu, żebym wam tak dalej wymieniał. Jeśli chcecie sprawdzić, ile możecie zarobić, wymieniając Robuxy, możecie to zrobić na stronie, którą daję wam w opisie.